Elo, elo widzowie, na 12. części budowania bloku w Minecraft. No. No i zaczynam budować po prostu. To będzie, te mieszkania wyglądają tak jak każde. Przepraszam, mam katar po prostu. No, nie wiem, co się dzieje dzisiaj, bo mam jakiś mega duży katar. Nie. O. O. Pięknie. Pyk. O, przepraszam, widzowie bardzo. Jak wam to przeszkadza, to naprawdę przepraszam. Nie wiem, czy jestem chory, czy co. Ale po prostu jakoś taki katar mam dzisiaj cały dzień. W sumie jest 9:00 u mnie, ale przez kilka dni mam taki duży katar. Nie wiem właśnie czemu. Dobra. Pyk. I standard widzowie, możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję na tym kanale i napiszcie, jak wam dzionek mija. Na przykład co wam piszcie. Znaczy dzisiaj muszę jechać jeszcze do lekarza. W ogóle na prześwietlanie szczęki. Słuchajcie, to prześwietlenie szczęki. A czemu to było po prostu, bo ten... Będę musiał... Ten... Będę miał aparat taki zdejmowany i w poniedziałek mam właśnie... On będzie mi tak odciskiwał i będziemy mieli ten aparat. I pewnie będę się jąkał. Dopóki się nie przyzwyczaję z aparatem. Mówić. Kurczę. Pyk. I tak. Może gdzieś bym zrobił kibel? No może to taki mały tutaj. Dobra. Będę mniej tak miał do budowania dachu.
Nie. Dobra, jednak nie. Jakaś wanna, tu kibel. Nie jestem odbudowany kibel, kibli. Dobra, ale pierwszy pokój zrobiony w 4 minuty. To jest git. I najgorszy czas. Jak każdy tak pokój będzie trwał ten 3-4 minuty, no to będzie jakieś 14 minut może. Hop. Ja wiem, że widzowie, że w realu te mieszkania są większe, ale to jest tylko Minecraft, to nie jest realistyczne. Więc proszę, nie obwiniajcie mnie. Za mało zrobię, czy coś, coś tam coś. To nie jest Minecraft, to nie jest prawdziwe życie. Dobra. Dobra. Idealnie. Pyk. Teraz tu. Czy ja was zapytam, jaki był dzionek? Chyba nie, no to możecie napisać, jaki macie dzionek dzisiaj. Czy... Dobrze, czy macie jakieś plany? Ja znowu nie mam. Jeszcze nie. Mam. Wczoraj miałem. Ale mam w piątek plany, będziemy z kolegami ciasto piec. Jeśli uda się... O! To znaczy nie, vloga nie będziemy, bo coś trzeba się zajmować tym ciastem. Jak już to albo na kanał Krzymastera, albo na Maneatrix, albo na mój nie. Bardzo przepraszam widzowie za takie smarkanie. Naprawdę ja nie chcę tego robić, ale po prostu tak działa. Ile to mam? Boże. Będzie co wybijać.
Przepraszam, widzowie. No. Czekajcie. Okej. No i chyba skończony ten pokój. Ile? A, 3 minuty coś. Ale przed tym muszę wybić te moby, bo nie wytrzymam zaraz. Jo, pierdzielę. Dobra. Hop, hop, dobra. Pyk. Dobra, i ostatni. Nie, jeszcze tu jest. Do wody spadł. Farciarz. Dobra. A. Pyk. Pyk. Hop. Dobra. Przepraszam, że tak nie mówię nic. Ja co wolę porozmawiać. I przepraszam jeszcze raz za katar. A widzowie, dobra, znalazłem już temat. W ogóle jesteśmy blisko do wbicia 20 subskrypcji. Brakuje mi tylko 3, więc jeśli to oglądasz, to kliknij suba. Proszę, kliknij tego suba. Przeganiamy Krzymastera. Przeganiamy Krzymastera, widzowie, widzowie. Pamiętajcie. No.
Mieliśmy też w planach nagrać piosenkę może, ale nie mam do tego jakby, nie umiem. I nikt z naszej paczki też nie umie. Znaczy nie umie, no nie, nigdy nie robił. I nie umie, dlatego nie umie. To jest chyba logiczne. Dobra. Tutaj taki trochę. No, pokój jak pokój. Jezu, przepraszam za kata. Chciałbym, żeby go nie było, ale no, to jest natura. Dobra. Jezu, no jak ja niszczę. Dobra. Był dobry. O. Dobra. Dobra. I widzowie też proszę zostawcie na łapkę w górę, bo są takie cele i chcę, i na przykład bardzo bym chciał dobić 100 łapek w górę łącznie na licząc wszystkie moje filmy na kanale. Więc jakbyście mogli dać łapkę w górę, to byłbym naprawdę bardzo wdzięczny. Teraz tylko... Czekaj, ile to trwa? 12 minut. To szybciej jednak skończyłem. Dobra. Kurna. Znowu. 32, 27, 28, 29, 30, 32, tak. No, nie mogę wylecieć. 32, 3, dobra, 33. Siema.
O Boże. Numer 35. Nie to 35. Teraz to spróbuję wybić te szuję. Tak, tak, widzowie. Zabójcze schody. Dobra. Dobra, jeszcze tę dziurę zalatamy. Może jakiś obraz tu pierdzielnę. Nieczynne. No, nieczynne. Dobra. No tak to się prezentuje po zbudowaniu. Ile to trwa? 14 minut. No to idealny czas na pożegnanie się już z tego pięknego odcinka. Dobra, dziękuję wam bardzo, widzowie, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Jak słyszeliście, to przepraszam. To. No i co? Do jutra. Pa!